W tym roku matura ma nową formułę. Czy to wielkie wyzwanie dla uczniów i ich nauczycieli, którzy musieli przygotować uczniów do tej matury?
Dla nauczycieli merytorycznie, ponieważ zmienił się zakres materiału i nauczyciele, uczniowie są lekko przestraszeni, ale myślę, że po tych 4 godzinach wszyscy będą już spokojni, że wszystko dalej pójdzie jak trzeba. Natomiast przed uczniami wyzwanie aż 4 godzin, przed niektórymi 4,5 godziny siedzenia w sali i pisania egzaminu.
Łącznie maturzystów w katowickim Mickiewiczu?
180.
Stresujemy się, myślę, że jak każdy, ale nastawiamy się też pozytywnie, że po prostu te wszystkie lata gdzieś tam naszej nauki teraz pozwolą nam dobrze napisać.
Szczególnie się spięliśmy, mam wrażenie, w tych ostatnich tygodniach przed maturą. Natomiast wydaje mi się, że jednak solidnie pracowaliśmy przez te 4 lata i miejmy nadzieję, że ta praca się opłaci.
Kluczowa jest znajomość tych pięciu, czterech podstawowych lektur. Ja myślę, że wypracowania da się napisać z taką wiedzą.
Przed maturą z polskiego w sumie mało czasu, bo nie potrzebuję jakoś wiele.
Wiadomo, jakieś tam powtórki, lektur i epok na pewno trochę spokoju dodają przed tą maturą, także no tak kilka godzin dziennie, trochę matematyki.
Czego by pani im życzyła na ostatnie chwile przed egzaminem?
No jak zawsze spokoju, tego, żeby się już nie denerwowali, bo teraz to już naprawdę nie ma czym, wszystko pójdzie dobrze. I ja zawsze im powtarzam na zakończeniu roku, że maturę napiszą najlepiej na Śląsku.
Wierzycie w to?
Postaramy się.
Nadzieja jest matką głupich, ale umiera ostatnia, więc oby było dobrze, oby się sprawdziło.
No to wszystko kwestia nastawienia, tak myślę, ale jak nas tak motywują, to ciężko zawieść. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze.
Jak było?
Dla mnie było po prostu optymalnie, bardzo mi siadł temat, więc jestem zadowolony zarówno z testu, jak i z rozprawki.
Było dobrze, było dobrze. Jestem zadowolona z tematów, jestem zadowolona z tego, co napisałam, więc nie było źle.
Powiem szczerze, było bardzo łatwo, bo ja akurat polski lubię i dobrze się z nim czuję, więc było jak najbardziej łatwo. Fajnie, prosto.
Wybrałam temat pierwszy, czyli o sprzecznościach w człowieku. I jest to taki temat raczej bliski każdemu, bo wszyscy znamy jakichś ludzi i często mają oni pewne sprzeczności, więc dało się to też ładnie poprzeć argumentami.
Pisałam temat drugi, jakie czyny sprawiają, że można uznać osobę za bohatera.
Ja napisałem o tym, co sprawia, że człowiek w oczach innych staje się bohaterem. Odwołałem się do dżumy, do potopu oraz do katedry Dukaja.
Zbrodnia i kara. A potem odwoływałam się do innych książek, które nie były akurat w spisie lektur.
I co teraz w to słoneczne popołudnie będziesz robić po maturze?
Po maturze ja myślę, że będę robił zadanie matematyczne, żeby się przygotować na ten piątek, ale też odpocznę sobie.
Na trening idę. Tak planuję w sobotę jeszcze zrobić dwa arkusze z matematyki, ale tak to nie będę już powtarzać.
Wydaje mi się, że najcięższa może być matematyka rozszerzona i ona dopiero za tydzień, więc jeszcze będziemy musieli się postresować niestety.